Dobra. Nagrywam jeszcze, ale mama mi przeszkodziła. Yy, ha, ha, ha. Mhm. Ale on mi pozwolił przecież. Jak na mnie pozwoli, to się wyprowadzimy. Ale ja nie będę miał. No będziesz miał, tylko musisz się dobrze zachowywać. Chodź. Proszę pani, dzisiaj na nockę mogą zostać? Yy, dobrze. Dobrze. Dzisiaj na nockę do przedszkola idziecie, bo mam was dość. Fajnie. A mogę to sobie zabrać. Zabierz sobie co chcesz.
Halo? Hej. Dzień dobry.
Co tak myślisz?
Co tam?
Ty coś mówi, co?
No, tak.
No, nie ma. Pierdolę.
Gdzie można pojechać?
Kurwa, nigdzie pojechać.
No.
A się, ale Mareka tych pieniędzy zaoszczędzić teraz.
Kasia, to właśnie kurwa do roboty najwyżej, bo ja tu kurwa o dziewiątej po niego do pracy przyjeżdżam, a śpi kurwa do południa.
No.
No nie.
Jeszcze macie.
Tak, stary lubi pospać.
Masz. Ale ja to w rękę biorę i jeszcze laptopa, żeby mi się nie nudziło, bo siostra jest najważniejsza. To nie? No tak.
Ta, a u nas jest tragedia. Ani nigdzie wyjść. W ogóle leje deszcz, jest pochmurno.
Pogoda domowa.
Masz. On już ma jakby coś, ale mu pluszakowy.
Nie chcę tu zagrać.
W ogóle ten PlayStation po wczoraj.
Dobra, a my ja sobie zastosuję.
PlayStation, no. Widziałeś mnie kiedyś na PlayStation?
Właśnie chciałem się zobaczyć, jak jak chciałem.
No.
Statystyku może tam poprawić moje, bo nie pogarszaj.
Pogorszy, mama.
Tragedia.
Tragedia bez ciebie jest.
<laughs> Słyszałeś, tragedia bez ciebie jest.
Tak? To się nie
Słyszałeś?
Bo chyba też tak nie.
Jest bardzo duża tragedia.
Bardzo duża tragedia.
Taka wielka, aż się zapłakałam w nocy.
Słoneczko świeci, ale w buzie jest, tak? Nie zaświeciło.
To jest cieplutko, tutaj ten, ten cień. Mogło być wody.
O wow.
Dobra, idź.
No, fajnie.
Masz. Idź się kładź.
No. Podobno cicho jedzie.
Do ciebie?
No.
Tak?
Mhm.
O.
Mhm.
Weźmy.
Milena do mnie napisała. Hej Kasia, co tam u was?
Co ja napisałeś?
Jeszcze nic.
Jeszcze nie?
No bo była dla nas niemiła.
Nie?
Słabo.
Tak jest. Kup, kup mi butelkę wody. No możesz. Nie ma wody.
A to wy jeszcze nie wyjechaliście?
A jest, no i kupuj.
Jest.
Ale wody.
Cholera, to jeszcze nie wyjechaliście, tak?
No. A wiecie, już wyjechali?
No, mówiłaś dziesiąta.
No.
Mówiłeś wczoraj, że o dziesiątej.
No i
Że będziesz na telefonie.
nie ma tego. Wstałem, pomyślałem, pomyślałem.
Tam o siódmej coś.
Musiałem załatwić.
Nie wyspałem się w ogóle.
Ale pogoda jest masakryczna.
Masakration to wujek jest. Tyle powiem, bo wujek nie przyjeżdża tyle do nas. Jest mi przykro.
Masakryczna.
Masakration jest z wujkiem. Dobra, zostaniecie tu do osiemnastej. Dobrze. Jeszcze w szkole tyle godzin, to ja wam przyjdę coś, muszę zrobić wam do jedzenia. Niech pani mi tego nie zabiera, bo ja nie. Ej! Nie zabieraj im. Bo oni będą cały dzień głodni w szkole. Dobra? Jak wstaniecie, to nawet śniadanko czeka. A ja tu będę siedziała na przedszkolaku, będę czekała. A wy sobie. Albo pójdę zamienić się z panią Katarzyną. Dzień dobry dzieci, jestem Katarzyna. Widzę, że nockę sobie tu robicie. No tak, bo siostra nas w domu nie chce. Ej, blat, wstawaj. Masz poduszkę. Dobra, dzięki. Hmm. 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 Proszę pani, ja nie chcę tej poduszki. I tego też nie chcę. Masz pogląd. Blat, nie wiem co tam. Jeszcze masz miśka, siostra ci. No. Bo ja dzisiaj nie chcę.
Dobra, widzowie, przepraszam, że tyle się nie odzywam. W ogóle dajcie mi suba, bo zero subów nie mam. Proszę, widzowie, dajcie mi jednego suba, to wam przypnę serduszko. No i teraz się historia zaczyna. Dobra. Chodź, Magda. Mm. Osiemnasta, osiemnasta, trn, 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 Osiemnasta, dzieci z przedszkola sobie śpią, śpią sobie to. Czy nie, czy nie tak, czy nie tak? Czy nie tak, ja robię sobie, ja nie robię sobie. Hej, hej, hej.
Let's leave the world behind.